Siemanko wszystkim na naszym kanale, to jest pierwszy odcinek nagrywany nowym Lumixem. Zobaczymy, jak się będzie sprawował. Jeśli chodzi o e, nagrywanie fajerwerków, starałem się go troszeczkę tak ustawić, żeby to było w miarę ładnie, bo powiem Wam na początku te barwy ogólnie były takie wyblakłe, nie były nasycone, e, brakowało takiej e, ostrości, tylko kontrastu brakowało, więc zobaczymy teraz, jak to wszystko będzie wypadało. E, Postaram się to wszystko tak w miarę ustawić, tak jak było w starym e, Lumixie, żeby wszystko było semani e, fik. Ale wiadomo, jak się uda za pierwszym razem, będzie dobrze, jak nie, to będziemy dalej kombinować. E, jeden odcinek nagram w Full H D, zobaczymy, jak to będzie w Full H D, a drugi odcinek następny nagram w cztery K i zobaczymy wtedy, jak to będzie wszystko w cztery K. E, mamy dwa mikrofony, ze względu na to, że kamera ma gorącą stopkę, mogę użyć takiego e, mikrofonu na gorącą stopkę. Na chwilę obecną jest mój stary, sprawdzony mikrofon. E, i tutaj mam soniacza z jednej innej kamery, która jest gorąca stopka. Mam nadzieję, że będzie kompatybilny z Lumixem. Powinien być, zresztą łaski nie robi. Więc pierwszą wyrzutnię nagram na tym mikrofonie. Zobaczymy, jak ten mikrofon e, w tym body nagra wyrzutnię, jaki będzie dźwięk. E, a drugą wyrzutnię już nagram e, standardowym mikrofonem i wtedy od razu też będzie mowa e, końcowa. Co dzisiaj tutaj dla Was mam? <laughs> Nie, wąski ma troszeczkę ten kąt, trzeba będzie trochę dalej stawiać, ale nie ma źle. Dzisiaj mam dla Was dwie takie kosteczki, seteczki, kaliber dwadzieścia milimetrów. Pierwsza to jest Illuminati J W dwadzieścia trzydzieści trzy. sto strzałów, dwadzieścia milimetrów, czterdzieści pięć sekund, czyli dość dynamiczna szata graficzna, no takie oko w trójkącie, pozdro dla kumatych. Rok produkcji owej wyrzutni e, to jest dwa tysiące dwudziesty drugi. Natomiast jeśli chodzi o gramaturę, jest to czterysta dziewięćdziesiąt cztery gramy mieszaninki, czyli kategoria F dwa. Trochę mało, jak na setkę w dwudziestce, trochę mało. Jesteśmy nauczeni, żeby tak mniej więcej było sześćset, to wtedy sześćset, siedemset, te, te wyrzutnie są mega dopasione. Poniżej pół kilograma to raczej nic dobrego nie będzie, choć mogę się też mylić. Efektów wam nie będę czytał, bo tego jest naprawdę dość um, dużo. E, cena dwieście złotych, lont podstawowy i tylko lont podstawowy, i jest i lont rezerwowy. Kolejną kostką, którą wam mam dzisiaj do zaprezentowania, jest to kostka Cyklon.
Tutaj ta szata graficzna jest jakiś taki niby cyklon, niby taki uśmieszek. Tutaj szata, graficz-, szata graficzna do mnie kompletnie nie przemawia. Kod produktu J W dwadzieścia czterdzieści pięć, dwadzieścia milimetrów, sto strzałów, też około czterdziestu pięciu sekund e, zabawy. E, gramatura tutaj owej wyrzutni jest e, czterysta dziewięćdziesiąt gram i o dziwo wyrzutnia jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Taką e, dopadliśmy, znaczy Pirohit taką dopadł z hurtowni, więc jeśli się sprawdzi, no to takie możemy ściągnąć z tej hurtowni. Więc psikus dwa tysiące dziewiętnasty, czyli jakiś starość. Co, co to może oznaczać? Na dziewięćdziesiąt pięć procent to jest chłam. Bo jeśli byłby dobry, to byłby wysprzedany. Rok do roku, rok do roku, a tu jest dwa tysiące dziewiętnasty, czyli nikt tego nie chciał kupić. E, efekty srebrne palmy, czerwone, purpurowe, zielone gwiazdki, srebrne chryzantemy. Wszystko jasne. <laughs> No dobra, to tyle. Zapraszam Was do sklepu pirohit kropka p l. Eee, zapraszam Was także do Piły. Tam prawdopodobnie Michał sprzedaje, ale zanim przyjedziecie do Piły, naprawdę lepiej zadzwonić, bo jeśli ktoś z Bydgoszczy przyjedzie, pocałuje klamkę, to się zdenerwuje i potem na Machony będzie wieszał klątwy, bo powie, no Machony, powiedziałeś, że jest czynny, a tu nie. Lepiej zadzwonić. Eee, Radom czynny jak najbardziej. I tyle, co miałem wam do powiedzenia. Instagram Machony sześćdziesiąt dziewięć, tam wrzucam Instastory, co, jak i dlaczego, Elita Machonego, bla bla bla. Sprawdźmy w ogóle, jak ta kamera radzi sobie z autofokusem. E, no, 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 z bliska. Uuu, muszę przyznać, że całkiem, całkiem, całkiem radzi sobie z autofokusem. Widzicie? Bez problemu, wszystko fajnie, pięknie. Teraz na mnie wyostrza, ale i tak jak będę nagrywał fajerwerki nocą, ee, to po prostu zrobię ten myk, że sobie oświetlę wyrzutnię, przyzumuję, złapię ostrość, zablokuję ostrość i po prostu wyrzutnię e, odpalę zdalnie. Więc zobaczymy, co te dwie kosteczki potrafią. O dziwo, dzisiaj jest najdłuższy dzień w roku. Noc Kupały, czy jakoś tak, dwudziestego pierwszego czerwca. Wy ten odcinek pewnie będziecie oglądać jakoś na początku czerwca, na początku lipca. E, ale ze względu na to, że są ciemne chmury, krążą burze, automatycznie o wiele szybciej się ściemni. W przeciwnym razie nawet bym dzisiaj się za te wyrzutnie zabierał. Nie, to nie jest to Z, o którym myślicie. Ta koszulka już jest stara jak świat. Dobra. E, pierwsza wyrzutnia leci na tym mikrofonie, druga wyrzutnia leci na tym mikrofonie. I zobaczymy, wy mi pomóżcie, która e, lepiej nagrywa dupnięcie.
Korekta. Pierwsza wyrzutnia będzie nagrywana bez mikrofonu, druga będzie nagrywana z mikrofonem. Sony ma uniwersalne, uniwersalne Sony ma unikatowe wejście na gorącą stopkę. Do Lumixa niestety to nie pasuje, więc dupa blada. Pierwsza Illuminati bez mikrofonu. Odległość pięćdziesiąt metrów. Dobra. Całkiem fajna. Całkiem fajna, dość duże efekty. Taka dość dynamiczna. Wiadomo, brokatowa korona, tylko różniły się tam czerwone, zielone, niebieskie gwiazdki, trochę cracklingu. Eee, I tu, i tu daję ocenę siedem. siedem z plusem. Dobra, teraz będzie mikrofon. Mikrofon podłączony. Cyklon. O! Dobra! Ładna! Ta była miodzio. Ta była miodzio. Można powiedzieć, że to jest brat testosterona. Dlaczego brat? Bo i testosteron, i to ma sto strzałów dwadzieścia milimetrów. Tylko testosteron ma jeszcze... Testosteron to jest bardzo szybka wyrzutnia cracklingowa, gdzie mamy minę cracklingową i jest crackling. A tutaj nie mieliśmy miny cracklingowej, ale mieliśmy wystrzały zakończone fajnym e, cracklingiem, więc ta wyrzutnia, która ma dużo cracklingu, wow! Tylko ona jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku, właśnie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, trzeba byłoby nową przetestować.
Eee, powiem wam tak, Illuminati nie jest najgorsza. Eee, strzelałem z o wiele gorszych. To Illuminati eee, wypadło całkiem fajnie. Tak jak powiedziałem, siedem z plusem. Eee, można nawet zaryzykować osiem z minusem. Eee, I dla pro, i dla nowicjusza. Jeśli chodzi o cyklon, e, dla takich zaawansowanych świrów dziewiątkę można dać. Jeśli chodzi dla e, Januszka, ósemeczka. I to tyle. Bardzo fajne. Ja zobaczę w ogóle, jak to się sprawowało. O, patrz tam, migotanie. To trzeba byłoby ustawić, pewnie coś jest automat, widać to migotanie. Dobra, trzymajcie się ciepło, do następnych odcinków.